Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Grand Theft Auto San Andreas Design Your Own Mission. Widzimy się w kolejnej misji stworzonej przez nas, przez was. O Boże. <laughs> Misja nazywa się Vagosi, stworzona przez Sukina. Więc zaczynajmy. Spalmy ją najpierw. Vagosi. Nie, ona jest przez Sukina, tylko coś się zbagowało. Teraz piszę dyom. No, o co tutaj chodzi? Jak widać Vagosi. Jakiś deal. Idź ich zabij. Easy. Peasy. Lemon squeezy. No już od razu widzą mnie. Z daleka, że idę do nich. Kolejni jadą. Tak mi się wydaje, że chyba ta misja jest bardzo, bardzo krótka. Fuck off! Kurde, ale ta broń zawsze była rozrzutna. Ten tek. No, wracamy do tego Paula. Co teraz? Jedź do swojego domu, a on jest bardzo blisko. Chwila, kurde, dwie gwiazdki mamy. Dobra. Nie będziemy jechać, po prostu pobiegniemy. W sumie blisko jest. Dobra. Skakujemy sobie na ten murek. No. I misja zakończona. Tak jak wam mówiłem, bardzo krótka misja. Bardzo, strasznie krótka misja, tylko 2 minuty trwała. No ale nic, mam nadzieję, że wam się misja podobała z Sukina. Widzimy się w kolejnej misji z Dyą, która pojawi się niebawem. Więc trzymajcie się, cześć!